No, oczywiście, jeżeli by ktoś na początku sezonu nam powiedział, że będzie finał Final Four, wszyscy by w ciemno podpisaliśmy, ale oczywiście, kiedy grasz tam, kiedy jesteś tam na parkiecie i wszystko masz w twoich rękach i w końcu no, trochę zabrakowało nam szczęścia sportowego.
Byliśmy blisko, byliśmy naprawdę bardzo blisko. Myślę, że w tym sezonie jesteśmy jeszcze lepiej, jesteśmy więcej ustawieni i postaramy się, żeby jeszcze ten krok albo ta mała szczęście, żeby nie brakowało.
Mentalnie będziemy głodni i nowy, jak zwykle mówię, nowy sezon, nowe marzenia i idziemy do przodu.
Bardzo mocno pracujemy temat fizyczny, żeby super później na sezon wyglądać. Oczywiście teraz jest ciężko, są ciężkie nogi, nie tyle pracowaliśmy taktycznie, to tyle piłka ręczna, bardziej przygotujemy się fizycznie, ale najważniejsze, żeby być super i na najlepsze względu, kiedy sezon zaczyna się.
Jestem pewny, że to będą wszyscy trzy bardzo dobre nabytki. Wszyscy znamy, wszyscy wiemy, na co ich stać. O Remile nie będziemy gadać, to jest zawodnik z najwyższej półki. No, Benoit Concord szybko łapie, ale oczywiście jeszcze trochę mu brakuje czasu być razem z chłopakami. No, a Szymon Wiaderny to jest nasz wychowanek. Stać tutaj jego na to, żeby grać codziennie, nie tylko w Ligi Polskiej, ale w Lidze Mistrzów też. Krok po kroku liga coraz staje lepsza i profesjonalna i grają dużo lepiej taktycznie, dużo młodych trenerów, bardzo ambitnych, głodnych, z nowymi ideami. I to widać na parkiecie. Też chciałbym pochwalić, że ostatecznie też widzimy dużo, dużo młodych zawodników, którzy też biorą ciężar gry na siebie i to bardzo mi podoba się i dlatego jestem pewny, że za ileś lat będziemy mieli jeszcze mocniejszą ligę.